Mm, teraz włączyłem. O, rzeczywiście, widzę go też. To jest jednak nowy. Uuu, ciekawe, czy zdąży.
Jak zdążę?
<laughs> Nie, chyba jednak nie biegnie na niego.
Ale co, o co chodzi?
A tutaj ten pan z lewej strony, widzisz? Nie, jednak biegnie na niego, patrz, zdąży. Ale to jest stary, tylko zmodernizowany.
No tak.
I zagapiłem się na biegnącego pana i nie zauważyłem. Stary.
No.
Zmodernizowany, ale stary. No ładnie niemiec z przodu wygląda, nie?
No, fajnie mi się podoba.
Mam nadzieję, że ma klimatyzację, bo jak nie, to do Krakowa jechać w takim pociągu
Ukropie.
w upale współczucia.
No, to jest.
Już doświadczyliśmy tego, nie?
No, niestety.
<laughs> Patrz, ale przejazd już jest otwarty, nie? Natychmiast po przejeździe.
No.
No i dobrze, no bo po co? No masz rację, no po co?
Zwlekać mieli? Odjeżdża.
Tak?
Tak.
Ręka mi drży. Pofrunął do Krakowa. Trochę kilometrów przed nim.
No.
Ile?
Sporo.
Ja wiem, z dwieście?